Witamy Cię na naszej internetowej stronie cyklicznego kursu Sekret Życia. Ania Żugaj.
I Andrzej Nikodemowicz. Chcielibyśmy w paru zdaniach zainteresować Cię naszymi zajęciami, których celem jest pokazanie Ci praktycznych metod i sposobów, jak lepiej żyć. Naszą pracę opieramy o starożytne przekazy mędrców i proroków oraz współczesną wiedzę naukową. Tworząc praktyczne metody pracy z tą wiedzą, przygotowaliśmy dla Ciebie wiele technik i narzędzi, których celem jest pełna przemiana na wielu poziomach, abyś lepiej żył i rozumiał siebie.
Abyś był zdrowy, szczęśliwy, kreatywny i radosny. Abyś był zasobny we wszystkie dobra na każdym poziomie. Pamiętaj, duchowy nie oznacza ubogi, a świadomy nie oznacza biedny i cierpiący.
Czy zastanawiałeś się, dlaczego nie rozumiemy siebie, swoich bliskich, nie rozumiemy Ziemi ani kosmosu? Jakim językiem możemy porozumiewać się z Matką Ziemią i naturą, która czuje i jest żywą? To właśnie język myśli, uczuć i emocji jest tym, który łączy nas z naturą i wielką kreacją. Matka Ziemia pragnie naszego rozwoju, a Ojciec Niebo apeluje do nas o przebudzenie.
Starożytni przekazali nam język komunikacji z Ziemią i kosmosem, pozostawiając po sobie wskazówki i olbrzymią wiedzę, zapisy, rysunki, symbole, które informują nas, że Ziemia jest żywym organizmem, że posiada swój język, wrażliwość i ponadczasowość, że czuje i odbiera nasze emocje i uczucia. W swoich rysunkach, zwojach, manuskryptach, tablicach i księgach przekazali nam wskazówki, jakim językiem mamy się posługiwać w relacji z Ziemią, kosmosem i z samym sobą. Archeolodzy i historycy dotarli do tych materiałów, dokonali wszelkich naukowych badań, potwierdzając ich prawdziwość i autentyczność. Filmy na te tematy i współczesne odkrycia macie dostępne tu obok na naszej stronie.
Patrząc na piękno natury, jej zasoby, faunę i florę, starożytni, a teraz naukowcy ściśle określili i zdefiniowali język, jakim ona z nami się komunikuje i my z nią. Językiem tym jest język myśli, uczuć i emocji, który poprzez serce tworzy niezwykłe pole zwane polem rezonansowym.
Tak więc to serce daje nam nieograniczone możliwości połączenia i komunikacji z tym, co tworzymy w myśli.
Tak, serce. A serce to miłość, moc i potęga miłości. Zatem to miłość tworzy, a lęk i opór niszczy oraz zabiera.
Dokładnie tak. Dlatego nasza praca w Sekrecie Życia to praca rozpuszczania i zamiany lęków, oporu oraz destrukcyjnych programów na wszelkie bogactwo, zdrowie, piękno, partnerstwo i dostatek, na harmonię, czystość umysłu, rozwój świadomości, spokój i bezpieczeństwo, na nowy program.
Główna myśl naszej pracy i życia to dawanie i dzielenie się. Dawanie jest otrzymywaniem. Pamiętaj o tym, że to miłość jest budulcem, a techniki i metody pracy projektem i programem na tej budowie. Twórzmy siebie lepszym, zdrowszym, doskonalszym, bo tylko tacy stawimy czoła wezwaniom nowego tysiąclecia. I tego uczymy w Sekrecie Życia i tym się z Tobą dzielimy.
Zapraszamy Cię na nasze zajęcia, których terminy podajemy obok. Zapraszamy Cię do galerii, do oglądania linków i filmów, które masz na tej stronie.
Oglądaj oraz czytaj wszystko, co tu zamieściliśmy, a następnie zapraszamy Cię na zajęcia Sekretu Życia, abyś poprzez specjalnie przygotowane, praktyczne techniki pracy z tą wiedzą zmieniał siebie, abyś lepiej żył.
Zapraszamy Cię do naszej grupy.
Pracujemy razem, uczymy się razem, podróżujemy i bawimy się razem. Dołącz do nas.
Do zobaczenia na zajęciach.